Ludzie już jej współczują tutaj. Smutna muzyka, trzy sekundy. Ja, ja, nie wiem, czy Fris, ja nie wiem, czy Fris ich wykorzystywał nie, wykorzystywał, nie wiem nawet co mówią w tych filmach, ale już sam sposób zmontowania filmu, wszystkich ludzi, którzy myślą i którzy zwracają rzeczy na no, takie ma, takie gierki psychologiczne, kurwa od razu, od razu. Ja z góry jestem negatywnie nastawiony do tego filmu po sposobie, w jakim jest zmontowany, w jaki jest przedstawiony tytuł, etc. I wydaje mi się, że dużo osób ma tak samo. A to, że... a zmanipulować tak naprawdę to możesz każdym mówiąc po prostu coś w filmie. Nie potrzebujesz takich smutnych zagrywek. No dobra, no dzień temu, trzy godziny temu. No dobra, powiedzmy, że poświęcimy te sześć minut. Nie będę tego filmu nadstopował, tylko tyle. Zobaczymy to sobie ciągiem. Hejka, tu Kinga. I ja chciałabym tylko... To, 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 to też jest takie um, Już na samym starcie, Nie wiem co tutaj powiedziała Ale powiedzmy że powiedziała, że rzeczywiście Frisjom źle traktował 300 rzeczy złych jej zrobił um, Dlaczego teraz, dlaczego nie rok temu? Okej, okay, jestem w stanie zrozumieć Siedziało to we mnie ileś miesięcy Postanowiłam reagować, bo mnie wytykają palcem na ulicy e, Jestem w stanie to zrozumieć um, tylko, dlaczego, tylko dlaczego się wtedy Inaczej, wychodzę z założenia, że jeśli ona by chciała coś wyjaśnić, to by po prostu nawet założyła kanał, żeby wrzucić jeden film. Miało było, miałoby to dużo większy wydźwięk, ludzie by tego nie podchodzili tak sceptycznie, ale jeśli nagrywa to na kanale Ziomka, m, którego ja widziałem dwa filmy, które były tak żałosne, tak żałosne w sposób, wiecie, on, on coś mówi, strzela z jakiegoś plastikowego pistoletu, mówi, że kogoś nienawidzi. Yy, to nie jest dobry sojusz, żeby walczyć o swoje prawa. No. Za jakbyś chciał iść na wojnę, ale najpierw byś ogłosił Pakt Trzech. Stany Zjednoczone, Nicaragua i, i nie wiem, i Panama no. To co tam, to, to, to ta Panama i Nicaragua to ci bardziej przeszkadzają, no. To nie jest Pakt Trzech. Nie będę stopował. No dobra, Go to lecimy. Twierdzicie, że wszystko co mówi Truman w swoim filmiku jest zgodne z prawdą. Okay. Kiedyś, ja bardzo tą dziewczynę podziwiam, była dziewczyna Friza. Eee, gdy oni się rozstawali, to ona powiedziała coś takiego, że ona ma dość tego fałszywego... Order Gebelsa, k**wa! Propaganda! Pa. Pa. Emocjonujący fakty! Maraton prawdy! Jedziemy! Dzień dobry, dobry wieczór, zależnie o której godzinie to oglądacie. Obecnie mamy godzinę drugą, 21. mam tutaj takie światło bum, bum. halogenowe, które będzie od czasu do czasu od gasnąć, czasu, się do będę czasu. musiał machnąć ręką, żeby żeby złapało ruch. Aktualnie znajduję się w maratonie prawdy, w którym nie prawdy nowe... Kłamstwa, oszustwa. Nowe kłamstwa. Martin Rossi ma oczywiście od najpopularniejszego kłamstwa związanego popularna. z zerwaniem. Tylko Kingi u mnie, tylko dzisiaj. O drugie 25 sposoby. Chciałbym o kilku bardzo ważnych sprawach. Bardzo ważne, pamiętajcie, wie. pamiętajcie, dajcie, słuchajcie, like. Tylko z publiczną. publiczną. Od momentu, kiedy Freeze nagrał na nią film, w na krok, krok po kroku zniósł to zerwanie. Kobieta dostała publiczność, ale nie to adorek. Jestem pośrednikiem jedyną rzeczą, żebyście obejrzeli kurwa. cały materiał do końca, wysłuchali wszystkich Zajemnisty argumentów, wszystkich wypowiedzi Kingi, a także żebyście samodzielnie, sami e, wysnuli sobie jakieś tam tak, Mamy myśleć. Tylko raz zatrzymam. Pamiętajcie, że ja wam tylko mówię, ale myślcie sami. Ja wam nic nie będę mówił, ale macie sami to przemyśleć. Musicie wszyscy sami to przemyśleć. Ja za chwilę was, wam będę indoktrynować 5 minut moich poglądów, moich myśli, ale macie samodzielnie myśleć. Wyglądało. Film, który stworzył Freeze, był filmem, który ma poprawić jego wizerunek, ma go zmienić całkowicie, zrobić z, zrobi z niego takiego family friendly chłopaka, a także film... ma jednocześnie zebrać ogromny zasięg, co chłopakom się oczywiście udało, gratulacje, lecz niestety ten film był w większości koncern. kłamstwem. Zobaczcie, na filmie kłamstwem. Kingo, gdzie Freeze prawie płacze, gdzie dziękuję za ten cały okres i zachowujesz tak bardzo, bardzo dojrzale, e, to jest... To zachowanie, na którym Freeze próbuje zbudować swoją reputację. Więc tak, z tego co mi powiedziała Kinga, a opowiedziała mi całą sytuację od A do Z, to jej głównym motywem zerwania był fakt, że czuła się jak maszynka do robienia wyświetleń. Czy pierwszych odcinkach z Freeze rzeczywiście dobrze się bawiła? Eee... Słuchajcie, Pierwsze filmy z Karolem rzeczywiście mi się podobały. Robiliśmy tak zwykła para, bez udawania innych osób i sprawiało nam to radość. Ale po czasie Frizol zauważył, że odcinki ze mną robią ogromne wyświetlenia i nawet mimo tego, że byliśmy pokłóceni musieliśmy nagrać odcinek, bo Karol tak chciał i nie chciałam pogarszać sytuacji między nami. Między nami, między morze. Eee, pięknie. Eee, no tak, no, logiczne, no. Eee, masz tu przyjść, ale pokłóciliśmy się. Masz tu przyjść! Eee, ale pokłóciliśmy się. Eee, masz tu przyjść, no dobra, to idę. Eee. Wiecie, mi nie wiem, strzelam, podaję przykład. Pokłócę się z Sandrą i Sandra mi mówi, chodź za nagrajoną odcinkę takiego kurwa wała, takiego. E, no nie przyjdę, no nie wiem. Podobałeś to, sprawowałeś to radość Jednak po czasie, kiedy było tych odcinków więcej Były bardziej szalone te pomysły Można powiedzieć, że była zmuszona do nagrywania odcinków A po odcinkach często miała obrzydzenie. Madem z Now Kinga! tylko się kurwa dla Ale to już, ale to kurwa Karol jesteśmy pobudzeni! Kurwa mać do Czuła się wykorzystywana szczególnie w momencie, kiedy był największy hype właśnie na ich parę po czasie Kinga zobaczyła, że jej własny chłopak zmienił się w totalnie i nałożył... bawełnę Freezowi po nocy! ...wyświetlenia i liczby ponad jej reputację i zdanie o własnej dziewczyny. W momencie, kiedy miała dosyć tego toksycznego, fałszywego środowiska... Bo chciałam z nim skończyć, miałam dość internetu, i YouTube, przerosło mnie to. Zakłamany świat, gdzie tylko każdy na siebie próbuje dowadnić, kto ma więcej kasy. Wszystka tego gonienia za pieniędzmi i wygłupiania się przed kamerą, zdecydowała się zerwać właśnie z Frizem. Nie chciała być dłużej sztuczna na kamerze, udawać osoby, którą nie jest, uśmiechać się do kamery, mimo że byli razem pokłóceni i robić wszystko na pokaz. Trekking została potraktowana po takim czasie, jest tak naprawdę szczytem nachalności. Jest można powiedzieć matką kanału, jego stare filmy, które aktualnie możecie zobaczyć na kanale z Pokemonami. To jest po bardzo. A filmy mówione. z Kingom mają to mówione. I nie ukrywam, że gdyby było nie Kinga mówione. aktualnie Freeze nie miałby tego domu ekipy, nie miałby takiego ogromnego kanału i wsparcia. Teraz pojawia się pytanie, dlaczego Kinga, Kinga od razu nie odpowiedziała na nie całą tą by dlaczego nie założyła jakiegoś kanału i nie odpowiedziała, dlaczego nawet na relację nie odpowiedziała na całą tą sytuację, tylko czekała aż do tego momentu. Tutaj macie to, co Kinga powiedziała. Dlaczego nie nagrałeś jakiejś odpowiedzi na to? Pamiętam, że nagrałeś coś na IG, że się dobrze czujesz i nie muszę się martwić. Kurwa, ale ten typ... On się chyba mnie nie zakochał. Dokładnie tak było xD. Wiesz czemu? Bo jestem kurwa za dobra i nie asertywna. Pamiętam, że stwierdzam wtedy, że... nie Eeeem... Nie... To było. Te screeny już były. Jeszcze nigdy nie widziałem, że ktoś na podstawie trzech screenów sześć filmów nagrał. Jest to kontrowersyjne. Wiedziałam. Traktujcie to jak chcecie. Ja prywatnie uważam, że Kinga po prostu dalej szła do friza, nie chciała mu sprawiać większej przykrości. I z dnia na dzień całkowicie pożyczyła świat social mediów. A teraz najważniejsze, czyli... Też mi się wydaje, że kochała go niezmiernie, dlatego po trzech dniach wrzuciła zdjęcie jak się liże z innym typem, publicznie. Wydaje mi się, że miłości nie było granic. To był... To była kurwa studnia słodkości, miłości No kurwa, wydaje mi, się, że wydaje mi się, że z tego mogły powstać atomówki kurwa. Bójka, bajka i brawurka, no? I zerwanie. A to jak w końcu było z tym zerwaniem? To była zdrada, czy on to upozorował? Zdrady nie było, tylko źle Karol zrozumiał. Bo chciałam z nim skończyć miałam dość internetu i YouTube'a. Przerosłomy to. Zakłamany świat, gdzie tylko każdy na siłę próbuje udowodnić, kto ma więcej miejsca. Ale czego nie z... nagrałaś jakiejś odpowiedzi na to. Pamiętam, że nagrałaś coś na Instagramie, że czujesz się dobrze i nie muszę się martwić. Dokładnie tak było. Wieszem, bo jestem kurwa za dobra i nieasertywna. Pamiętam, że stwierdziłam wtedy, że to jego świat, nie nasz. Nie mój, Boże, haha. No ale przez swoją dobry zrobiłaś sobie na złe. Dokładnie, nie przemyślałam wtedy tego, że to ja najbardziej na tym stracę. Gdybyś mogła, zmieniłabyś to? Szczerze nie. Jest mi teraz cudownie w moim życiu. Przede wszystkim w prawdziwym życiu, a nie że robię pajacerkę przed kamerą jak wcześniej. W trakcie tej najważniejszej rozmowy Kinga zerwała z Freezem, pojechała nad morzem razem z koleżanką i okazało się, że nad morzem jest także jej pierwsza miłość, jej były chłopak i po prostu zdecydowali, że do siebie wrócą. Można by spekulować, że za szybko, że nie powinnoś tak robić, ja sam prywatnie tak trochę uważam, ale zwróćcie uwagę na to, że Freeze sam zarywał do Wersow, do jego aktualnej dziewczyny, w momencie kiedy był w związku z Kingą, co według mnie tym bardziej nie jest w porządku. Po prostu nie dać się nabrać, że Freeze tak bardzo przeżywał to zerwanie, bo jest to nieprawda. Prawda jest taka, że trzy dni po wypuszczeniu filmu na Kingę, Freeze napisał do Weroniki, że chciałby się spotkać i próbował wyrywać ją na Mercedesa. <grym> Ciekawe ile chłopaków proponuje przejażdżkę swoim Marolem za 300k na pierwszej randce, a to co kurwa miał Seicento wypożyczyć? Ale to kurwa no, to... no... No, no, halo nie? E, co miał zaprosić ją na hulajnogę, której nie miał, no, nie wiem no. Że chciałby się spotkać i próbował wyrywać ją na Mercedesa. 5 miliard nie? No dobra, jest lipiec i właśnie po tej rozmowie na Tinderze Potem znowu coś nie gadaliśmy? Chyba chwilę? Na... Teraz jest lipiec i właśnie po tej rozmowie na Tinderze Na Tinderze? Pisałaś, hajcia, wercia dasz się wyciągnąć na kawę i przejażdżkę. Ale tak prywatnie, no nie chcę gadać o tym sklepie, tylko tak o. Bo wcześniej było tylko gadka o sklepie. 12 Napisałam piękny. I śmierć. Jakie wycięgarze? A ja nie odpisałem ci w ogóle. No. Zwróćcie uwagę na screeny, gdzie Freeze i Verso się poznają. Zwróćcie uwagę na daty, jak to wszystko wygląda. Jeżeli Freeze w ciągu kilku dni potrafił odkochać się w byłej dziewczynie i wymienić ją na nową, to ja mu oczywiście gratuluję, gratulacje stary. A już się do tego filmu, w którym Freeze wymienił was, czyli widzów, na skiny w CSGO. Trzymajcie się, do bieżenia. Maraton prawdy. A czy nie wiem tak szczerze, to nie wiem co to jest prawdą, czy nie jest. No, Ale to, inaczej, co jest złego... Jakby to ująć Słuchaj, ja nie rozumiem, ja nie rozumiem, okej, okay, w porządku. Może on nie był dla niej dobry i git. Tylko koniec końców ten ziomek przypierdoli w ścianę, która się nazywa, nas to nie interesuje. I to jest taka ściana, nas to nie interesuje. I to widzowie wyjdą z założenia, że ich nie interesuje, jaki, czy, czy co robi Frist, bo oni przychodzą oglądać jego kanał. Oni z nim nie mieszkają. Oni z nim, nie wiem, nie współżyją. Oni jedyne co, co robią to oglądają filmy. Więc jeśli uważają, że ta planie się w basenie z, w Kiślu jest fajne i chcą to oglądać, to oni mają mniej więcej w kuju, czy w maju jak był jeszcze z, z Kingą będą yy, yy, czy on pisał wiadomości na Instagramie z kimkolwiek. No. Wiecie co, chodzi? Że, że totalnie... Okej. Okay. I, I w sumie... Załóżmy, załóżmy, że Fris, ją, Fris nie wiem, ją zdradzał. To przeciętnego widza nie będzie to interesować. To takie... Nie, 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 tak się niszczy, Nie tak się niszczy... Nie tak się niszczy ludzi. To... to bo to jest takie... O.